Torchlight 2. Wiem, wiem, nie wygląda zachęcająco, ale proszę posłuchać. Szedłem sobie mapą, ogólnie mapa świata była. Robiłem questy i trafiłem po drodze na quest poboczny. Babka mi zagadała, żebym wszedł do krypty i odzyskał dla niej zwój. Było tam pełno umarłych.
My thanks.
A raczej nieumarłych. No i dobra, znalazłem zwój, właśnie jej oddaję nagrodę. Mogę sobie po questie wybrać trzy rzeczy, które chcę. No to opończę, chętnie wezmę.
You have gained in experience. My pack is full.
Mały plecak. Zaraz wam wytłumaczę, co tu się dzieje. Dobra, podnoszę te opończe. I tak, tu z potworków różne rzeczy mi wypadają. Co chwilę coś nowego. O, i najeżdżam, tu jest nowa opończa, stara ma 3 ochrony, ta ma 5 ochrony, jeszcze 13 do many. Ubieram. Co ubiorę, to zmienia wygląd. Patrzcie na jego głowę, zaraz kaptur założę, jest kaptur. To mi się bardzo podoba zawsze w grach. I teraz tak. Mamy zwierzaka, nazwałem go Maciek. Ciekawe czemu. I zwierzak bije razem z nami. Możemy też dla niego przedmioty zdobywać. Tu mu wrzuciłem niepotrzebne przedmioty. Potem wam powiem dlaczego. Ogólnie mamy 4 klasy postaci. Ja sobie wziąłem klasę takiego, nie pamiętam szczerze, jak to się nazywało, taki mechanik. Że on buduje różne rzeczy. No niestety, nie znajdę tu jego nazwy. I tak, no i wypada mi pełno różnych rzeczy. Tu na przykład aryjska czaszka unikat. Mogę to wsadzić sobie do jakiegoś itemka. Tutaj widzę, że miecz ma miejsce, żebym sobie wsadził. Rękawiczki to nie. Bluzkę mógłbym zmienić. No dobra, zmienię bluzkę, niech będzie. Na taką. I tą czaszkę mogę sobie tu wsadzić. I mam dodatkowo od asyryjskiej czaszki 2-2 regeneracji zdrowia. Tu tak samo mam co innego. Obrażenia od ognia, ale nie mam w co wsadzić. Dobra, w miecz. I tak. Mogę mieć jakie chcę bronie. Wybrałem sobie miecz, ponieważ mam tu skill, który wymaga miecza lub topora lub młota lub broni drzewcowej. Akurat miałem miecz, więc wziąłem miecz. I to jest mój skill. Ogólnie skille mam tutaj. Płomienny młot, ale mogę też używać miecza. Jest tutaj na dole napisane na zielono. Mogę też kupić nowy skill, bo właśnie zdobyłem 7. level. Kupuję. Wrzucam na pasek, niedługo wypróbujemy.
Umiejętności budowy, tylko moja postać to ma. Kupiłem niedawno coś takiego jak robot leczący. On leczy mnie i moich towarzyszy. Słabo, bo słabo, ale można ulepszać tego leczenia tutaj. Walnięcie z działa, też na 7. levelu to odblokowałem. Kupiłem, ale jak to? Przecież nie masz działa, Olek, powiecie. Otóż tutaj mam drugi zestaw broni. Tu mam działo. Przełączam się na W między tymi zestawami broni. <coughs> Przepraszam, kichnąłem. Tutaj mam to tarczy, to nie potrzebuję. No dobra, nie będę komplikował, tyle co ten wam pokazałem, to pokazałem. Teraz przejdę do walki. Ogólnie mam questy. Jeden główny, jeden poboczny. Tu poboczny, zejść do krypty już przeszedłem. To jest gra Diablo podobna. Mamy tu przeciwnik. Nie, to jest nasz.
You just get here?
A, tu muszę przejść, żeby dalej questa kontynuować akurat. Oczywiście są też punkty umiejętności. Zaraz wam pokażę. O, są przeciwnicy. Tutaj magicznym kosturem i mieczem atakuję na lewy przycisk myszy. Na prawy przycisk myszy mam ten atak, czyli młot bojowy. To jest taki atak ważniejszy. Obszarowy. Dobra, gdzie jest nasz robocik leczący? Chyba zniknął. No to przywołujemy robocika. I sprawdzimy nasz nowy atak, czyli sejsmiczne walnięcie. Dajcie jakiegoś przeciwnika. Ten jest duży. O, i ogłuszyło tego sejsmiczne walnięcie, czyli to jest taki stun. Jeszcze raz. Jego spróbuję ogłuszyć. Uwaga. Wracamy do mini-bossa. Jest. Teraz sobie zmienię broń. O i patrzcie, i teraz atakuję z armaty. Na szczęście mój kot ubił tego bossa. Dokończył moje dzieło. No to lecimy dalej. Możemy tu w czterech sobie nawet biegać. Każdy inną klasę. Strzelam z armaty, a teraz specjalny atak z armaty użyję. O, to był ten specjalny atak. O, ale mięchasz poleciało. Czekajcie, spróbujemy na tym.
Teraz armata. Nie mogę ich trafić. Nie, wygląda spoko ten atak. No i to jest moja klasa. Tutaj im szybciej zabijam, tym bardziej rośnie, tym mocniej uderzam wtedy tym. I innymi skillami. No dobra, zmieniamy bronię z powrotem na miecz. I robocik nam uleczy mnie i towarzyszy.
I don't have enough mana.
Ruszujmy sobie. Figureczka, skill czwarta. Znowu poddusiłem.
I don't have enough mana.
Zmieniam na armatę i skill z armaty.
My mana is...
Dobra, jeszcze coś, co chciałem wam pokazać. To, co chciałem wam pokazać, to Maciek. Otwieram Maćka. Otwieram swój ten. Mam tu sporo niepotrzebnych rzeczy. No to co? Sprzedać je chcę, nie? Daję je Maćkowi. Dużo tu rzeczy, byle jakie. I tak. I biorę wyślij zwierzaka do miasta. I Maciek sprzeda wszystko, co ma w plecaku.
Your pet has departed.
Maciek sobie poszedł, za minutę do mnie wróci z pieniędzmi. Dobre, co? Nie dość, że mam dużo miejsca w plecaku, bo mogę Maćkowi przerzucać rzeczy, to jeszcze Maciek może sobie pójść i posprzedawać. Jakie jeszcze skille bym mógł mieć? Ostatnia rzecz. O, przepraszam, to są postaci. Skille, jakie bym mógł odblokować. Tu jeszcze do młota lub miecza, kolejny skill. Ale mógłbym też przejść na przykład do ciężkiego miecza, ciężkiego młota. Czyli mając jakąś klasę, nie jestem zmuszony do używania konkretnej broni. No chyba że kupię skille tylko pod młoty, no to wiadomo, że muszę używać młotów. Skille tylko pod działo, tak jak tu, no to muszę używać działo. Ale mogę mieć dwa zestawy broni, między którymi się przełączam jednym przyciskiem. Także naprawdę spoko. Ogólnie, o, Maciek wrócił ze złotem ze sprzedaży przedmiotów.
Your pet has returned.
Ogólnie no wiem, jak gra wygląda, wygląda jak wygląda, ale jak gram, to nie zwracam już na to uwagi, szczerze mówiąc, i uważam, że fajnie by nam się razem w to grało. Dziękuję, pozdrawiam z Torchlight 2. Aha, i jeszcze coś. Miałem wam powiedzieć, jakie są klasy tutaj. Zaraz wam powiem. Otóż. Nowa gra. I oto mamy. Mężczyznę oczywiście wybierzemy, wiadomo. Ja grałem jako inżynier. Wyposażony w pancerze i bronie inżynierowie. O, lama. A czemu ja miałem kota? No ale nieważne. No to inżynier już widzieliście mniej więcej, co potrafi. Walczy czym chce, a ma skille dodatkowe związane na przykład z budowaniem robocika. Mogłem też zbudować robota pająka, który się rozdziela na 3 pająki i wybucha w różnych miejscach. Takie różne robociki. Żarodziej, no to sama nazwa mówi czarodziej od ognia. Dalej, berserk, no to widać. Berserk. Dosłownie. I ostatni to łowca, czyli pistoleciki i czary. My w czterech moglibyśmy w to razem sobie grać. Pozdrawiam, polecam, dajcie znać.